Bitch, I wanna party like Chris Farley.
Dzień dobry albo dobry wieczór, zależy, o której oglądacie ten film. Ja was witam w kolejnym odcinku Tomb Raider i tutaj sobie weźmiemy podręcznik, skoro tu leży.
Tak mi przykro. To ja wpakowałem cię w tę sytuację. Złożyłem obietnicę twojemu ojcu. Kiedy widziałem się z nim po raz ostatni, przysiągłem, że będę się tobą opiekował. Trzymał z dala od kłopotów. A co zrobiłem? Wciągnąłem cię w sam środek tego bałaganu. Teraz to ty opiekujesz się mną. Wiesz, jesteś taka sama jak twój ojciec. Był najmądrzejszym, najsilniejszym człowiekiem, jakiego znałem. I nigdy się nie poddawał, nawet gdy było już naprawdę źle. Martwię się o ciebie. Ale wiem, że jeśli ktokolwiek zdoła przeżyć w tym miejscu, to będziesz to ty, Lara Croft. Cokolwiek się zdarzy, chcę, byś wiedziała, że kochałem cię jak córkę, której nigdy nie miałem. Jestem z ciebie dumny.
No, także tak. No właśnie Rod w poprzednim odcinku no niestety umarł, tak samo jak Grim. My lecimy dalej za ciosem. No czekajcie, ile ja mam złomu? To byśmy... Mam strzały, dobrze. To byśmy to poulepszali wszystko, skoro... A nie, siedemnaście złomu to nie ma co. Dobra. Nie wiem, czemu Lara ma wyjęty łuk, ale możliwe, że tu będą oponenty. Ale chyba nie będzie. Mamy złom, tylko tam coś się zaświeciło po lewej stronie. A, go skrzynka. Kurde, nagrywam to od trzynastej czterdzieści osiem. Jest taki kurwa gorąc. Jezu, tak się kurwa jestem spocony, że to jest hit, nie? Co to? Grzyby. O, są oponenty. Tylko ilu ich jest? Chyba dwóch. Albo trzech. I wilki jeszcze. Ha, ha, ha. Dobra, mamy jednego mniej. Pójdziemy sobie do tego łebka. Walniemy go od tyłu szczekana. <coughs> No i zajebiście. Masz coś? Czekan w głowie. E...
Dobra, kurde. Gdzie oni są? Ich więcej tu chyba było. Dobra, widzę dwóch następnych. A może i ściągnę te... Nie, tego nie. Ale wolę tamtego zabić najpierw. Ale kurde. Tamten jest. O kurde, nie trafiłem. Ale teraz trafiłem, dobra. <clears throat> Czy tam tak, tam jest kolejny. Dobra, tam też kolejny jest. To sobie już od razu złom podpalmy. No bo już mamy pod te zapalające strzały, to możemy taki właśnie wiszący złom sobie podpalać i on sobie spadnie. Potrzebujemy pochodni. Dobra. W ogóle chciałem wam powiedzieć, że poprzedni odcinek był... Nie pożegnałem się w poprzednim odcinku ze względu na to, że po prostu prog, yy, gra mi się wyjebała. W trakcie cutscenki jest tam pewien taki moment, kiedy właśnie się yy, urywa cutscenka i leci dalej, albo ja to po prostu ja to nagrałem od nowa, nie? Bo miałem zapis przed właśnie tą cutscenką. Yy, zrobiłem normalnie, włączyłem grę, sobie włączyłem ten zapis <clears throat> i sobie nagrałem to nowo, ale nie wiem, dlaczego mi się ten nagranie nie zapisało. A już miałem save'a dalej, po tej cutscence. I tam było wszystko właśnie yy, moje pożegnanie, to, że tam się tłumaczyłem, że właśnie mi się gra wysypała, ale to mi się nie nagrało. <laughs> Yy, jeśli chodzi o ten, jeśli chodzi o yy, grę. I jak? To i musiałem, pobrałem tam cały, w ogóle film cały taki, gdzie są wszystkie cutscenki z YouTube'a i go wrzuci i wsadziłem ten, ten fragment tego, tej cutscenki. No, tak tylko chciałem powiedzieć.
Ja. Widziałeś jak... Słuchaj, nie chcę o tym mówić. Poważnie, bracie. Co tam zobaczyłeś? Słuchaj, kimkolwiek oni są... Chodźcie tutaj!
O kurde. Dobra, tego walniemy jeszcze. A, już chuj, zabili nas. Ujebali nas tę pizdę. Jezu, jak kurwa jest gorąco. No nie gadaj, że od nowa. Ja pierdolę. Dobra, może ja po prostu przejdę kurwa ich ominę i tyle. Ominę ich saltem.
Masz coś? Nie.
Kurwa. Dobra, tego... Nie, no tam jest drugi. Nie zauważył. Zabiłem typa, który stał obok niego i on go nie zauważył. Giga oni są, kurwa. Giga widzą na bliskiej odległości. Dobra, oni tam są. Przychodzą. Tam, kurde, było ich chyba czterech plus wilki. Mogę tu sobie chatę otworzyć. To jest coś w środku, oprócz krwi i kurwa syfu. Tu chyba jakiś oponny przyszedł. Nie, nie ma go. No właśnie, oni przychodzą tutaj.
Widzieliśmy tam całą masę
No właśnie.
Bez jaj. Widziałeś jakiś oni?
Ja... Słuchaj, nie chcę o tym mówić.
Poważnie, bracie. Co tam zobaczyłeś?
Słuchaj, kimkolwiek oni są i czegokolwiek tu chcą. Nie wiem, to jest jakieś tajemne gówno.
Ale tak właśnie trzech jest.
Nawet jeśli ojciec Matias mi każe.
Ładnie mi to. Kurde, ale i tak mnie zauważyli, dobra. Ale sobie poradzę. Dobra. O kurde.
Spróbujmy ją obejść!
Yy. Dobra, może już nie jestem w dupie. Aby tego zabić. Dobra. Kałach. Kurde, mam granatnik. Ale dobra, w sumie przed niego wpadło. Dobra, leży shotgun. PogJump. Nie udało się nam na farcie. Znaczy, no nie aż, może nie aż takim farcie, ale troszkę już byłem e, obsrany, jak tam gość mi wyszedł. E, stamtąd. I ten z góry do mnie jeszcze strzelał, ale to nie przejmujemy się, idziemy dalej. Kurwa mać. E, fu. O kurde. Je tu wilków.
Wilki.
No, Lara, to są wilki.
Czy oni je tutaj hodują?
E. Kurde, zablokowałem się na jelenie. Miałem już skakać na tą tą. Na... E, e, drążek. Trochę musimy zrobić tak, że jeśli tego jele, jeleniem, tylko o. Dokładnie tak. Dobra. No i wchodzimy sobie dalej. Wchodzimy sobie tutaj.
I bierzemy, zbieramy sobie złom. I o, tu coś mamy. A, geoskrzynka. O kurde. Dobra. No, sobie po krawędzi pójdziemy. Ale możemy się wspiąć jeszcze. Tu się przykucamy. Kurde, nietopery jakieś. O kurde, znowu gdzieś kurwa jesteśmy. W jakimś dziwnym miejscu.
Laro, jesteś tam?
Alex! Nie mogłam się z wami połączyć.
Właśnie dotarliśmy na plażę. Kuter jest mocno zniszczony. Bez odpowiednich narzędzi możemy mieć problem z doprowadzeniem go do stanu używalności. Przydałaby nam się pomoc.
Zobaczcie, co dacie radę zrobić. Ja już idę.
Uważaj tam na siebie.
Dobra, my, my sobie lecimy tutaj na tyrolce. Właśnie oni poszli na plażę szukać jakiegoś w ogóle jakiegoś statku takiego, którego dałoby radę użyć. Mm. Do ucieczki z tej wyspy. Kurwa, że oni to wszystko... No patrzcie, to wszystko, co tu jest zbudowane, to jest kurwa z blachy i drewna. Ja pierdolę. Kurwa, znaczy no nie już, może nie aż wszystko, ale tu blachy jest w chuj. Takiej kurwa zwykłej. Dobra, chyba trzeba na ten... O taki ten wskoczyć. Tak? E, tak, musimy się tam przedostać. To to zróbmy. Tylko niech bliżej podleci. I takim... O! Dobra, no i jesteśmy. No i na dół. Chociaż ja myślę, że spokojnie to my tym nie zjedziemy. Kurde, ale też coś takiego zrobić to no, trzeba umieć.
Laro, jesteś tam? Alex mówił, że już schodzisz.
Niedługo będę na miejscu. Muszę ci coś powiedzieć.
Co się dzieje?
Cokolwiek powoduje tę burzę, cokolwiek nie pozwala nam opuścić tej wyspy, znajduje się w klasztorze.
Jesteś pewna?
Tak sam. Na razie nie możesz nikomu o tym powiedzieć.
No, sam sobie gadamy.
Pomogę Reyes naprawić ten kuter, ale potem ruszam w głąb wyspy.
Laro, to mi się nie podoba.
Po prostu mi zaufaj. To jedyne wyjście.
No dobrze, uważaj na siebie.
No, my sobie lecimy do dołu tym. A ja bym szczerze, no, bym się trochę obawiał tego. O kurde. Kiedy oni to wszystko kurwa zbudowali, no?
Cholera, nie!
Czy to stanęło w miejscu? Czekajcie, bo to jest właśnie ten, linka. Znaczy linka, słupek. No, i możemy sobie na ten, ten zjechać. O kurwa, zastanawiam się faktycznie, no dobra. Kiedy oni to wszystko zbudowali, no kurde. Ja nie wierzę normalnie.
Jest za cicho.
Mm, dokładnie, Lara. No właśnie, kurde. Dobra, to może już nie bawmy się w łuk. Tylko po, już po prostu postrzelam z kałacha. Kurde, oni nadupcają tymi dynamitami cały czas. Kurde, nie mamy ammo już w tym. W kałachu zostało kopyto, które dostaliśmy w poprzednim odcinku od Rota. Kolejny. Ale głowa ładna. Strzeliłem mu głowę ładną. Dobra, shotgun. Bo podeszli na blisko odległość, to już użyłem shotguna. O, jasny chuj. O, jasny chuj. No nieźle. Dobra. On cię nie słucha, gościu.
O kurde, dobra. Dobra. Ym, ym, na tyroleczce, na tyrolkach sobie będziemy latać. Teraz. Ogólnie, kurde, nieciekawie tam się zrobiło. Dobra, shotgun. Drążek. Tyrolka, ale... Kurwa, za wcześnie. <laughs> O jest. Już tak ładnie to wyglądało, ale się wyjebałem. Dobra. Ale nieważne. Dobra, będę to klikał po prostu, jak mi się już zwolni ekran. Żeby faktycznie nie było, że za wcześnie. No i teraz jest git. Dobra, znowu rzeka. No właśnie.
Coś mi mówi, że reszta znalazła łatwiejszą drogę na dół.
Ty to Lara zawsze sobie kombinujesz w życiu. Znaczy kombinujesz, utrudniasz. Wszystko przeładuję. Łuk nie muszę.
Udało się.
No i właśnie jesteśmy na plaży.
Gdzie oni są?
Co prawda na takie to jest, nie opalałbym się, ale jesteśmy na plaży. O, druga część do broni maszynowej. Spoczko. <clears throat> Mamy tutaj dojść do reszty. Chociaż spora jest ta plaża, nie powiem, że nie. No słyszę, jak tam już kurwa katują. O, jest sam.
Sam. Jestem.
No jest moja dziewczynka.
Alex będzie zawiedziony, że to przegapił.
Gdzie on jest?
E, w drodze na Endurance poszedł po narzędzia Reyes.
Johna, sprawdź ten podnośnik.
To chyba nasza najlepsza szansa, nie?
Musimy spróbować.
Cieszę się, że do nas dołączyłaś, Laro.
Dobra, co mam robić?
Pomóż mu.
Kurwa. Żeby to w miarę swobodnie unieść, będziemy potrzebować wielokrążka.
Racja. Może spróbuję go złożyć z kilku bloczków.
Na tamtym wraku wciąż jest taki lunek. Może coś znajdę.
Bądź ostrożna.
E, dobra, to sobie pójdziemy jeszcze do po to i wrócimy, a jak wrócimy, to skończymy odcinek.
Sprawdzę, czy da się naprawić.
No, także tak. Chciałem już teraz kończyć, ale siedemnaście minut mam na Audacity, to było jakieś pewnie dwadzieścia albo dziewiętnaście z cutscenkami. Chociaż nie wiem, czy... Chociaż chyba w tym odcinku aż tak za dużo nie było. Chyba tylko ta jedna, ale nie jestem pewien, więc... No, sobie to po prostu pójdę po tą rzecz i wrócę tam na wyspę. Czy na plażę.
Kim oni kurwa są?
Uuu.
Zdaje się, że mają broń. Nie wiem, muszę pomyśleć. Radio nie działa od wielu godzin.
Oponenty.
Jesteśmy odcięci, bracie. Co cholera, co my zrobimy? Kurwa, zamknij się na chwilę, daj mi pomyśleć. Co do diabła?
No i się zamknął na amen.
Co do diabła?
No i on też. Dobra. A, tutaj po krawędzi trzeba iść. Kurde, ten stak, statek to chyba sobie trochę po, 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 po ten... Postał. Skoro już jest taki jakby, no... Nie wiem, jak to nazwać. Profesjonalnie. Yy.
Tam jest.
No. O kurde. No ale mamy to, co, po co przyszliśmy. No i już musimy tylko wrócić do Johna.
Kurwa, to się roz...
Pada, wynośmy się stąd! Chodźcie tutaj!
Dobra, już, o, trzeci jeszcze jest. No i dobra. Kurde, oni cały czas tymi podpalającymi strzelają. Co za wafle. <clears throat> No ja bym się bał tak nawet na tak, że spadać do takiej wody, bo jak skoro jest tu tyle wraków, to nie wiadomo, czy nawet takie mały kawałek blachy się nie znajdzie. Czekajcie, podłączę sobie telefon do ładowarki. O. Dobra, możemy iść dalej. <clears throat> Dobra.
Dzięki.
Co się stało?
Alex już dawno powinien tu być.
Pomocy! Pomocy!
To doktor Whitman!
Jonah! Pomocy!
Ilu ich jest?
Nie wiem.
Jest pan ranny?
Nikogo nie widziałem.
Ech, pewnie ich wystraszyłem. Czuję się, jakbym przebiegł maraton.
A ledwie się pan spocił.
Chyba jestem w niezłej formie.
Możliwe, że przyprowadził pan ich do nas, tak jak w pałacu.
Co?
O nie, to nie tak, Laro. Złapali mnie, kiedy ty ratowałaś sam.
O co tu kurwa chodzi?
Powiedzieli, że tylko w ten sposób pozwolą tobie i innym żyć. Ja tylko próbowałem was ostrzec.
Nie mamy na to czasu. Słuchajcie, nie wiem, na czym polega wasz problem i szczerze mówiąc, niewiele mnie to obchodzi.
Ja miałem nadzieję, że...
Słuchaj, przysięgam, że jeszcze jedno słowo i powybijam ci te wszystkie śliczne licówki.
Dość, dość tego. Jeżeli będziemy walczyć między sobą, już przegraliśmy.
Racja. Dlatego uważam, że nie ma tematu. Jasne?
Idę po Alexa. Gdzie miały być te narzędzia?
W maszynowni. Słuchaj, on da sobie radę sam, Laro.
Dobrze, w takim razie szybciej wrócimy.
Laro, poczekaj! Proszę, weź ten łuk. Trzymałem go dla ciebie, od kiedy go znalazłem. Jest mocny. Wystrzelona z niego strzała przebije niemal wszystko.
Dziękuję, Jonah.
No spoczko, mamy łuk bloczkowy, który jest no lepszy, więc sobie może ulepszymy to, co możemy. I czekajcie, trzysta złomu mamy jeszcze, tu może coś w pistolecie. Nie mieliśmy chyba... A, pistolet jest na maksa, tak. To już może strzelbę zobaczę. Tak, dobra. Eee, no. No, a to jeszcze jeden punkt umiejętności sobie wydam. Nie wiem na co. Czekajcie, może na to. Dobra, mamy, po prostu będziemy nosili więcej amunicji. <clears throat> Także
Urząd na mieliźnie ze klifami. Mogłabyś użyć nowego łuku, żeby się tam dostać. Na przykład na tych skałach naprzeciw nabrzeża.
spoko, Johna. Eee, także tak, my po Alexa sobie pójdziemy w następnym odcinku. Także siemano, na razie, cześć.